Napotkaliśmy się na lakierowane nadkole. W tym miejscu jest przejście lakiernicze, które powoduje, że światło się załamuje i widać taką nierówną strukturę lakieru. Postaramy się usunąć to przejście, wygładzając powierzchnię papierem ściernym 2,5 tysiąca, następnie lizakiem i zapolerujemy to maszynowo. Będzie, mam nadzieję, wyglądało to idealnie.
Powierzchnia wyschła, możesz kręcić, Grzesiu, też drugim telefonem i pokażemy to Remikowi. Ogólnie był tutaj samochód lakierowany dotąd i była tutaj taka mgiełka widoczna, po prostu mgiełka na lakierze. On nie był idealnie gładki, tylko była mgiełka. Pokaż, Grzesiu, ja to pokażę, bo to będzie widać. I teraz po zmatowaniu te jaśniejsze punkty, które tu widać, to jest właśnie ta mgiełka. O, te jaśniejsze punkty. To są wgłębienia na lakierze, które my musimy, zaraz zgaszę tylko tą lampeczkę czołową, zniwelować, czyli jeszcze tutaj zrobiłem dopiero szlif taki próbny, żeby zobaczyć, gdzie ta powierzchnia nie jest gładka. Popatrz, w tym miejscu jest idealnie gładka powierzchnia, jest morka równa. W tym są te białe plamki. Po prostu musimy jeszcze trochę, o, tak, tu to jest ślad po przejściu lakierniczym, te białe plamki. I musimy to zetrzeć jeszcze parę mikronów tej farby, żeby dostać się do równej powierzchni i wtedy to zapolerujemy, nie będzie to przejście widoczne. Wcześniej ten przejazd próbny, żeby zobaczyć, gdzie ta powierzchnia jest nierówna. Teraz już robię drugi przejazd. Tak naprawdę staramy się zawsze robić to delikatnie i usuwać jak najmniejszą warstwę lakieru, tyle ile jest potrzebne do po prostu idealnego zniwelowania tego przejścia. Nigdy nie używamy za grubego papieru, żeby po prostu no nie ma sensu usuwać lakier, prawda, który jest dobry. Usuwamy tylko to, co nam psuje efekt wizualny. Warto jeszcze jest okleić klapeczkę, można to zrobić przed matowaniem, ale matowałem na tyle delikatnie, że nie wjechałem na nią papierem. Jednak jeżeli robimy takie naprawy papierkiem, to warto jest zabezpieczyć elementy, których nie chcemy polerować, szczególnie elementy plastikowe. Pokażę, bo zrobiłem drugi szlif. Tutaj jest widoczne to przejście lakiernicze, czyli w tym miejscu jeszcze musimy szlifować. Tu już nie będziemy szlifować, tu nie, tylko po prostu w tym miejscu i tutaj, gdzie jest widoczne przejście. O, tu te białe plamy to są po prostu ślady po nierówności klaru, które chcemy zniwelować i uzyskać idealne odbicie w tym miejscu. Wcześniej światło się tu załamywało i nawet jeżeli jakiś przedmiot nam się odbijał, to właśnie był taki rozmyty przez to, że ten lakier nie był równy. Była tak zwana morka lakiernicza w tym miejscu.
Trzecie podejście papierem. Ślad po przejściu coraz mniejszy, ale jeszcze troszeczkę widoczny. Jesteśmy idealistami i na tym czasem bardzo źle się wychodzi na tym idealizmie, bo można w takim momencie dążeniu do perfekcjonizmu, do ideału zrobić sobie kuku. Gdzieś osoba, która to lakierowała, to jest lakier dwuwarstwowy. W którymś miejscu odcięła lakier bazowy, czyli ten lakier, który ma ten kolor. Na to nałożyła lakier bezbarwny wyżej. Tak naprawdę nie wiemy, w którym momencie jest odcięty lakier bazowy i matując to miejsce, ściągamy ten klar coraz niżej. I może nas stać się takie coś, że ten lakier bazowy zacznie nam wychodzić, bo tu gdzieś on jest odcięty. My nie widzimy, gdzie on jest odcięty, bo on się zlewa ze starą farbą. Więc czasem lepiej jest zostawić takie przejście. Ono będzie bardzo mało widocznie, aczkolwiek mam gdzieś to czuję, że jeszcze troszeczkę mogę pomatować. I robię to. Zrobiłem kolejny przejazd, jest troszkę mniej, widzę, że to znika tak jak tu. W tym miejscu jestem zadowolony. Możesz to pokazać bliżej, prawda? Spójrz, w tym miejscu znika lepiej. Chociaż jak od dołu patrzę, to wszędzie tak znika, ale tu bardziej. No kusi mnie, żeby to jednak trzeć, ale zdrowy rozsądek podpowiada zostaw. <laughs> I teraz trzeba zrównoważyć, nie? Żeby zrównoważyć swoje szalone pomysły, wezmę teraz 3000 papier, czyli o mniejszej gradacji. Przy okazji sobie wyrównam wszystko to, co do tej pory robiłem papierem 2500 w celu lepszej, łatwiejszej korekty. No i jeszcze troszkę usunę to przejście. Dobra, lecimy. Podczas swoich realizacji zawsze utrzymujemy kontakt z klientem i na bieżąco wysyłamy mu, na jakim etapie są prace z samochodem. Tak samo też robimy teraz. Pokazaliśmy wcześniej wideo, jak to wygląda w trakcie matowania i teraz chcę nagrać. Spójrz, Remik, teraz jest to już po ostatnim etapie matowania papierem. To przejście lakiernicze teraz jest tak minimalnie widoczne, widzisz, to jest ta mgiełka. To jest to miejsce, w którym odciął się klar. I po tym, nie chcę już dalej tego matować, bo może się stać sytuacja, że wyjdzie nam lakier bazowy spod klaru, czyli spod lakieru bezbarwnego i wtedy już będzie nie do usunięcia ten ślad, a taka mgiełka to jeszcze przy polerowaniu nam Zejdzie. Spowodowaliśmy teraz, że ten błotnik będzie wyglądał, jakby był cały w oryginale. Tym bardziej, że to było fajnie pomalowane, bo sprawdzałem to czujnikiem i nie odbiega od normy, także podejrzewam, że ktoś to zrobił z głową. Biorę się za polerowanie.
All my walls are covered in words, and while you sleep, I mark my goals. Stand tall, think clear. Don't let them see a hint of fear. Lines and dots, zoom in, zoom out. Open your window, let them hear.
Tutaj bardzo, bardzo taką precyzyjną pracę wykonuje teraz Grzegorz. Po demontażu wszystkich elementów wnętrza może pokażemy teraz jeszcze fotele mamy, ale możemy pokazać, o co chodzi. Wszystkie plastiki, które posiadały jakiekolwiek ślady eksploatacji, odkręciliśmy i teraz Grzegorz zmywa starą farbę z tych elementów. Robi to bardzo delikatnie, żeby nie uszkodzić plastiku. I później polakierujemy je specjalną farbą do plastiku, żeby wyglądały znowu jak nowe. Fajną misją jest też renowacja przycisków. Zamówiliśmy już szablony z internetu. Będzie to bardzo spektakularne. Tutaj mam przycisk, który jest uszkodzony. Znikł? Nie, jest. Przycisk, który jest uszkodzony. Tutaj powinien być wiatraczek. I wykonamy tutaj tę naprawę bardzo precyzyjną, prawie że zegarmistrzowską. Zmyjemy starą farbę, nakleimy bardzo malutki wiatraczek, pomalujemy, odkleimy wiatraczek, w ten sposób będzie jak nowe. Jadę po żonę, <laughs> bo dzwoni.
Scratch some scars, put on your cape and jump from the car. Open your mouth, take a deep breath, run fast and don't stop at the edge. You can be anything you want. You can be everything you choose. Do not let it slip away. 'Cause if you never try it, you never know. You can be anything you want. You can be everything you choose. Do not let it slip away. 'Cause if you never try it, you never know.
She ain't mine, but she look fine. Gonna take some time, gonna make her mine, gonna make her mine. I'm the man, I got the plan. When it hits the fan, do all I can, do all I can. When she lets her hair down, she drives me wild. And she looks in my eyes, hell yeah. I don't care, it's a double dare. I ain't scared, you best beware, you best beware. It's alright, she's in my side. I got all night, so just sit tight, so just sit tight. When she lets her hair down, she drives me wild. And she looks in my eyes. She's in the groove now. Gonna make her mine. I've got to move now. Hell yeah.